We mgle wieczoru wieś nagle cichnie. Nawet wiatr zatrzymuje oddech. A wtedy z daleka słychać delikatne zawodzenie, które nie brzmi jak głos żywego. To płaczka, duch kobiety, która za życia opłakała wszystkich, oprócz siebie. Teraz błądzi między domami i płacze nad tymi, których los już został przesądzony. Mówią, że jej łzy słyszą tylko ci, których czeka nieszczęście. Zanim tragedia nadejdzie, siada na progu i głaszcze powietrze, jakby żegnała kogoś, kogo tylko ona widzi. A jeśli jej płacz nagle ucichnie, to znaczy, że stoi tuż za tobą. Chłód na karku to jej pierwsza łza. A ja, upiór po godzinach, słyszałem jej lament i radzę ci, nasłuchuj.